Wandowski. Może mundial się zacznie, będziesz oczekiwał na mecz reprezentacji Polski, a Syn człowieczy przyjdzie w przerwie i powie, czy jesteś gotowy w trakcie meczu. I chodzi o to, by być gotowym we wszystkim, co robimy. I jak połączyć te dwie rzeczywistości, bycia gotowym na jego powrót z tą rzeczywistością cudów i uzdrowień, o których mówiłem na samym początku. Dla mnie osobiście każde świadectwo cudu, uzdrowienia jest wezwaniem do pokuty i nawrócenia. I wierzę, że przez te znaki Pan Bóg mówi nam: spójrz w niebo, zobacz, że stamtąd. Przychodzi pomoc. Spójrz dzisiaj w swoje życie, spójrz na swoje serce, bo nie chodzi o to, by twoje ciało było uzdrowione i byś wrócił do starego życia, ale chodzi o to, byś zobaczył skąd ta moc przyszła, skąd pochodzi ratunek, skąd pochodzi życie, bo żyjąc na tym świecie, zderzamy się ciągle ze śmiercią, z chorobą, z ciągłymi problemami, które się pojawiają. I przez takie świadectwa Jezus mówi: spójrz w niebo. I chodzi o to, by przez każde z tych świadectw być gotowym coraz bardziej na powtórne przyjście Pana. I Duchu Święty, zapraszamy Cię dzisiaj.